Wentylatora w dupie nie miałam. Ja gaz przyniosłam, ledwo przywiozłam.
Ostatnio tak. Ostatnio tak.
Ale nie przedostatnie trzy miesiące.
Dwa miesiące mnie, chyba żeście jeszcze mieli.
Trzy miesiące.
Trzy.
A ty ku- weź się.
Ja podpisywałam butle i wiem.
Ja wiem. I sobie butlę proszę kupić.
Tak?
Tak.
No to zobaczymy.
Ogólnie butle, tak?
Tak.
Całą butlę?
Ja kupiłam y, butlę, czy... Ja kupiłam raz.
No to najpierw zwrócisz nam za te trzy miesiące, to wtedy pogadamy o tej butli.
Ja ci kuźwa zwrócę, a ty za co kuźwa tu siedzisz?
Ja za swoje siedzę.
Butle, butle, dobra, ja kupię butlę, całą butlę pustą, gaz z gazem,
Kupimy butlę.
I se, i se kup.
nową i zobaczymy.
Ja to ja też kupiłam, to jest moja butla.
Kupię. Ale ja kupię.
I wy macie i se kupcie swoją, ja mam swoją.
Ale jak będziesz ją używać, to co? Jakaś mądra.
Narobiłaś, ja jestem mądra. Ja tu zapierdalałam, tu nic nie było. Nic!
I dalej nie ma.
A ty co masz?
Więcej jak ty.
Przynajmniej staram się coś wkładać w domu.
Pieprzaj i, i ty jego nie będziesz wypierdalać.
Aha, zobaczysz.
Pan Bóg cię poka- o, zobaczymy.
Zabierz, zabierz tą rękę od
A zobaczysz, no.
A ty kuźwa zabierz, bo cię kuźwa jak się pieprzę,
niej.
Tak?
No już.
to ci ślipia wylecą.
Sama mnie zaczynasz.
Ty, kuźwa diable!
On pójdzie stąd.
Nie pójdzie stąd.
Pójdzie na komisję alkoholową i wypierdala stąd.
A twoja córka też alkoholiczka, to ja ty.
Była, była na komisji, leczy się, nie pije.
Tylko jest... Tylko i wyłącznie przez ciebie.
Tyś ją trzeba upilnowała mnie, kuźwa ścigała się z Marcinkiem, a ona chodziła, piła, przychodziła na mnie, że leżała pod świetlicą.
Wtedy, wtedy nie spotykałam się już z tym.
Spokojnie, spokojnie.
To że trzeba było iść za nią.
Koniec.
Wypierdalaj, nie patrz się, bo ty tam masz tam rodzinkę też. I o tobie dobrze wiedzą.
Oczywiście, że wiedzą, zwłaszcza od ciebie.
Dzięki tobie.
Diabeł!
A oni też wiedzą dzięki tobie.
Dziękuję. Tylko i wyłącznie.
A ja co robię? Ja, ja, jestem, gos- ja jestem gospodarzem, gos- ja, nikt mi nic nie dał.
Mhm. No.
Nie no, nam dali za darmo, więc nie
Ja przyszłam, mamo, gdzie
No.
ma Pawła.
ja z tym dzieckiem? I Tu brat spał i myśmy spali, poszłam tam. Idź tam z dzieckiem na łóżku spałam, na silniku musiałam sobie e, wersalkę kupić, wszystko, nic mi, ani gazu nie było, nic, okna, wszystko powstawiałam.
Oczywiście.
Ile ja pieniędzy włożyłam?
Dobrze.
Ale tego nikt nie odbiera.
Okna, osiem okien.
Dobrze.
Tak?
Ale to
A 300, ty,
Ale tego nikt nie odbiera.
ale ja ci coś mówię?
4, 300 tysięcy, 309 tysięcy dałam za centralne.
E, a trzeba nowe stawiać, wiesz o tym?
Ktoś by się, a ty sobie może w piździe posadzić, kutasa małego.
O, widzisz, ona takich słów nie używa.
O, nie, w ogóle.
No, używam. Bo już co? Wywalaj!
Ale co mam wywalać?
Zapaliłeś w piecu? Trzy tony węgla zniosę i wybieram popioły.
E, chciał, chciał zapalić kiedyś. Przyniósł węgiel, powiedziałaś, że nie, bo tobie nie pasuje.
Eee, eee, trzy tony węgla, znowu temat węgla.
E, nie, ja nie, nie dam na węgiel.
Tu.
Bierzesz od tego, od bobra, bierzesz za dzierżawę pola.
Co od bobra biorę? A ile on mi daje? Co tysiąc złotych mi nie daje?
No i dobrze.
To się źle dogadałaś.
A tak, a podatki wszystko.
Jest na węgiel.
Tak?
To się źle dogadałaś.
A, a węgiel kosztuje cztery tysiące.
Cztery tony? No dobrze, no.
Trzy- Cztery tysiące dam za węgiel.
No to cztery tony, cztery tysiące, no to tak na tonę masz.
Trzy. Ale mam. Kuźwa leki dzisiaj kupiłem.
Bo jak ci nie pasuje, to ja naprawdę zgłoszę do gminy.
Co?
Jeszcze ciebie zgłoszę, że nielegalnie pole. Ty myślisz, że ja żartuję?
Bo to jest. Tak? Zrobiłaś? On kosie nie
Ale
Ale to nie ma
można?
myślisz, że ja żartuję?
znaczenia. Zrozum, to nie ma
To idź.
Na niego?
znaczenia, ich to nie interesuje.
Na niego z- złożyłam?
Zabierz ten palec od niej.
Na niego złożyłam doniesienie?
A ty uważaj.
Bo
Jeszcze na ciebie wniosę.
To idź, proszę bardzo, ja się nie boję. I policja była i ciebie znają i mnie, jego też znają.
Nie?
mnie, ciebie znają, no ludzie.
I ja mam dobrą opinię.
Mówiły, ale...
No, zajebistą.
Z brzegu wszystko, że ty mnie do psychologa, ty kuźwa, ty idź do psychologa. Jak się pani nazywa wszystko, ja kuźwa wiem kiedy ojciec...
Ale chodzi o to, żebyś się uspokoiła do kurwy nędzy!
Bo ty mnie do tego doprowadzasz.
Tak.
Oczywiście, no to jesteś zawsze ty. Typowy toksyk.
Ty. Pierdalaj ty kurwa, ty zdziry, ja kurwa jestem zdziry, jak że krzyczą do mnie. Iż Monikę na, napuścił i policja przyszła. I ja uciekłam.
Mhm. A jak ty do niej krzyczałaś?
A ja, ja nie wiem, srałam.
Jak do niej krzyczałaś?
I mówię, nie, nie, nie y, pozwolił ci ktoś będę, po coś się kuźwa bęble rąbał?
Tak.
Kto ci pozwolił?
Sam se pozwoliłem.
Odsuń się od niego.
Tak?
Tyle.
Ty se swoje porąbaj. Bo ja też kuźwa twoje porąbię.
Zabierz ten palec, bo ci go w dupę wsadzę.
Y, Według prawa...
Twoje też porąbię.
Policja co mi zrobiła? Co mi policja zrobiła, że wyrzuciłam meble?
Nic, nic.
Gówno!
On powiedział, ten policjant, co był ostatni, gadał z nami. Ja tu jestem dwa...
Ja wam współczuję, ja jestem 20 minut i już mam serdecznie dość.
Dosyć. Ciebie dosyć.
Ciebie!
Tak, dobrze. A ciebie nie, ty jesteś idealna, bo ciebie Agnieszka Duszowa.
No jest.
Agnieszka Duszowa niech se pilnuje Zięciowskiego, a nie mnie kuźwa do psychiatra.
Zamknij się.
Ja nie <laughs> głupia.
Pójdziesz, pójdziesz.
Do, ty pójdziesz.
Ewka cię umówi i pójdziesz.
Ewka?
Tak.
Która Ewka?
Twoja córeczka.
A czego mi mam umyć? A co ja kuźwa psycho... Ja byłam u lekarza.
Umówi cię. I pojedziesz z nią.
Byłam u lekarza, pytałam jak się pani nazywa, jakie jest Ja nie jestem głupia.
Mamo, nie chodzi o to.
Ja
Ja też kurwa wiem jak się nazywam, gdzie jestem, jak ten, jaki jest dzień, a chodzę do psychiatry.
A ty...
I ja się tego nie wstydzę.
A ja nie jestem głupia, bo jak y, wszystko...
Ale czy ko- człowiek głupi chodzi do psychiatry?
A ty?
Człowiek mądry idzie do psychiatry, szuka pomocy.
Nie odzywaj się, spierdalaj, zamknij mordę. Ty, ty kuźwa dziwko, ty kurwa.
A ty jak do mnie mówisz?
Ja mówię na ciebie, ku- ja takie słowa bym w
A co przed chwilą było? A
A co przed chwilą
miał.
co przed chwilą było?
było?
Jak przyzywałam? Co kuźwa stoisz gestapowo, weź tę rękę, bo się kuźwa drzwi łamie.
Co przed chwilą było?
No spróbuj.
Odsuń się ode mnie.
Chodź, chodź. A ty kurwa, bo ci ślepie dam, ty ciebie wezmę.
Odsuń się ode mnie. Żebym ja ci kurwa nie strzelił.
Odsuń się od niego.
Oczep się, ty diable! Ty diable!
O, i ona jest psychiczna.
Diable!
Mamy to.
Jest nagrane.
Masz i bardzo dobrze, bo diable, bo nie dasz mi żyć.
I ja pojadę do psychiatry we wtorek. Ja mu pokażę nagranie.
E, Nie, ja zrobię lepiej. E, Nie, zrobię lepiej. Ja to publicznie udostępnię.
Nie da...
Będą widzieć.
Tak, nie publicznie. Tam u ciebie dobrze wrają.
Tak, publicznie.
Możesz sobie tu podłączyć, bo ty przyszedł, narobił zamieszanie, sąsiadka może powiedzieć.
Tak? Tak.
Tak, sąsiad?
Aha.
Ona wie, co ty robisz.
Co?
Aha, co ro...
Co robi?
A co ro... No po, opowiedz, co robię?
Słyszę. Nazywasz mnie od najgorszej. Odweź te drzwi, bo się łamią. I się łamią.
A kto to połamał?
Ja?
A ja?
Jakiś...
Czy on? Twój synek połamał.
A to, a to co?
Tak.
Ja połamałem?
A to jest jego twoje kupiłeś? To jest moje.
Ale no i dobrze. A to
Dobra.
Okej.
twoje drzwi też połamał i co?
Ja połamałam drzwi, tu nic nie było.
A dlaczego tych drzwi nie ma dalej?
Bo nie ma, bo szyby się ci po- powybijali, porozwalali.
A myśmy szyby powybijali.
Eee, jak on rozpierdolił, to niech on naprawi.
Tyle.
Ja to robiłam na to. Tu nic nie było.
Dobra, chodź. Mamy wystarczająco dużo materiału.
Jest idź. Dobra, nagrywaj.
Do widzenia.
Ja to wrzucam publicznie.
Dobrze.
No spróbuj go tylko ruszyć.